Siemano, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj będziemy tutaj spróbowali otworzyć wielkie i potężne Królestwo Węgier. No, znaczy spróbujemy sobie tutaj to odrobić, a potem będziemy... No, w sumie nie, sorry, jak widzicie, strzeli psa, no ale owsi oposików dostał. I dzisiaj spróbujemy sobie tutaj otworzyć wielkie i potężne Węgry, takie o, tutaj musimy Chorwację, tam Serbię urżnąć, Słowację zabrać, Ukrainie i tak dalej, więc będzie trzeba tutaj zrobić wielkie Węgry, ale moim zdaniem fajnie by było po-, całe podbić całe Bałkany. To będzie cel główny, żeby zrobić, żeby podbić Bałkany, a jak się nie uda, no to przynajmniej może te Węgry. Dobra, tutaj sobie troszkę ten, tutaj utrzymanie wojska, badania pięć, no i klasa. Dobrze, to teraz tak, szybkie usunięcie, oj, dobrze zrobię, dobrze zrobię. Oj, lekkie ścinki mogą być na początku. No i tutaj widzę, że dosyć dużo kasy dostajemy. Z tego już co widzę i moim zdaniem na początku fajnie by było sobie poprawić relacje z Polską. Patrz, normalnie Józef Piłsudski prowadzi Polskę, rozumiesz to? A tutaj jakiś mi... Miklos Horthy. Hopę. Widzisz to? Widzisz to? O, tutaj czterdzieści tysięcy trzydzieści. Jo, to Węgry mają strasznie dużo on populację. Tego nie wiedziałem akurat. Dobra, więc tak, tutaj tysiąc dziewięćset. Tutaj tysiąc. Tutaj muszę sobie odczekać chwilę. No i pyk, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy to nie. tysiąc. Pyk. I teraz tutaj tysiąc by się przydało. tysiąc, dziękuję. No i teraz droga Słowacja, witam cię bardzo serdecznie i przy okazji także cię żegnam. Pięknie. Już pierwsze państwo zostało podbite przez piękne, wspaniałe Węgry. No prawie. To nie fajne akurat, no to nie wiem, takie może, o, o takie tereny sobie na razie weźmiemy. Na razie Słowację odpuścimy na chwilę, na te czterdzieści tur, czy ile to tam sobie tutaj weźmiemy. Oczywiście zrobimy tak. O, pięknie. <laughs> Wspaniale. No i teraz sobie tutaj ładnie trzeba Węgry. O, pięknie. Teraz już jest wszystko wspaniale. Fajnie by było z Polakami. Tutaj ładnie. Jak tam? O, Polaki tutaj mają wrogów niefajnych. No ja sobie tutaj spróbuję z Polakami sobie sojusza zrobić. O, sześćdziesiąt, już wskoczyliśmy o cztery pozycje. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Pato. Jak pięknie.
Nie wiem, daleko jesteśmy, ale mniejsza z tym. A właśnie, zapomniałem. Podatki oczywiście. Pięknie. I teraz tak, spróbujemy. Czekaj, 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 bo najpierw trzeba zrobić ten, to ja bym chyba podbił teraz Słowenię, a później Chorwację, bo Słowencja mi wy... E, co ja gadam? Słowenia mi wygląda na ten, ale najpierw sobie zrobimy tak. Farma, warsztat. Teraz sobie lecimy znowu farma, tym razem biblioteka. Lecimy dalej. Teraz dalej. I farmę kolejną. Yy, obóz zaopatrzeniowy. Teraz czekamy na kasę. Teraz zbrojownia do Budapesztu. No i pięknie, pan. Ile jeszcze tutaj czekamy? I dalej ten, jeszcze siedemnaście tur, ale ja sobie w tym momencie zaatakuję Słowenię, bo nic mi innego nie pozostaje, ale sporo wojska wolę, no bo mogę mieć sporo tego całego. I pyk, wypowiemy sobie wojnę. I moja droga Słowenia, wiedziałem, że macie dużo wojska, dlatego przygotowałem się troszkę. No i pyk. Pięknie. Teraz tak, po pierwsze, trzeba sobie poprawić relacje z Włochami, relacje z Austriakami i z Chorwatami na razie mamy dobre. Tutaj widzę, że Rumunia nas troszkę nie lubi. I Ukraina też, przydałoby się z nimi dobre stosunki mieć, z nimi też. No i teraz tak, i tak, tak. I sobie od razu weźmiemy cała, całą Słowenię. Pyk, pięknie. Już to, to już zaczyna ładnie wyglądać. Pięknie. O, tutaj sporo tych się poprawiały relacje. Trzeba oczywiście usunąć wojska, żeby sobie teraz ładnie pyk, proszę bardzo. Już się ten przedawnił. Rozejm ze Słowacją, ze Słowakami. trzydzieści jeden na plusie mamy. Aczkolwiek no sorry, ale muszę was podbić. I tyle w temacie. I po dwa tysiące mniej więcej by się przydało. Pyk, dwa tysiące. Pięknie. Kolejna kasa. I tutaj dwa i pół. Pięknie. I teraz wywalić to, że wy nas lubicie. Podbijamy was pozdro. Pięknie. A z racji, iż ja Słowację całkiem... O, to był dobry pomysł, żeby tyle wojska. A z racji, iż ja Słowację lubię, to ja mam pomysła. Yy, to ja mam pomysła. Tutaj, tylko nie pamiętam, jak to się kurczę robiło. Yy, czekaj, czekaj, jakoś to się robiło. Yy, zmień, to nie, to nie. Uwolnij wasala, da się tak? Nie da się chyba. Albo da się tutaj. I Słowacja. O, proszę bardzo. Słowacja. Ustaw stolicę.
Stolica przeniesiona. Dobra. I uwolnij wasala. Tak, pięknie. No i patrz, to mamy tutaj Słowację jako wasala. Hmm. Trzeba z nim sobie relacje popoprawiać. Oraz tutaj sobie zrobimy Słowenię jako wasala. I uwolnij wasala. Tutaj Słowenię. Ustaw stolicę. I uwolnij wasala. To jest kurde pato. Pięknie. Teraz my ich będziemy mieli pod naszymi władaniem. A jak nie będą chcieli, no to mają problem. Ale przepraszam bardzo. Tak to mi się nie bawi. Prowincję. Oddaj mi tą prowincję. I tyle w temacie. Dziękuję. <laughs> No i prosto, no i dziękuję. Mamy tutaj dwóch wasali, Słowację i Słowenię. Pozdro. Yy, o ty skurczysynie, ale to, to my się tata tak nie bawiliśmy. Tak to my się nie bawiliśmy, nie o to mi chodziło. Te proszę mi oddać prowincję. Dziękuję. Hm. I z nimi sobie teraz poprawiamy jeszcze raz relacje, żeby mi tutaj ładnie to wyglądało. sześćdziesiąt sześć, no i klasa, pięknie. I ich już nie lubię. Słowenie i Słowacja jakoś tam darzyły mi sympatią. A teraz to możecie wydupić. Pięknie, tutaj trzeba... O, wspaniale, pięknie. No to teraz tak. Ej, kasa, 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 kasa. Do pięćdziesięciu tysięcy sobie pozbieramy. Let's go. I lecimy teraz tak. tysiąc pięćset, trzy tysiące, prawie cztery, trzy tysiące. Pięknie. I lecimy teraz dalej. tysiąc. I tutaj jeszcze kolejne tysiąc pięćset. Pięknie. No i teraz wspaniała, e, wspaniałe Chorwacje. Witam cię serdecznie i także nie pozdrawiam, bo za chwilę już was nie będzie na tym świecie. Wspaniale, Chorwacja podbita. I wszystko idzie zgodnie z planem, aby Wielkie Węgry podbiły ee, tutaj Bałkany. I lecimy dalej. Lecimy dalej. Tutaj trzeba ładnie zasymilować ludność, jakże wspaniałą. Proszę bardzo. I dziękuję za współpracę. Oj, trzeba tak zrobić. Pięknie. Kiedyś ja ich tutaj... O co to jest? Aha, okej, okej, okej. dziewięćdziesiąt dziewięć na plusie. Uhuhuhuhu. Podoba mi się to, podoba, podoba. Podoba mi się to, dobrze. Pięknie, pięknie, pięknie. Budapeszt, potężny Budapeszt. Teraz tak, trzeba sprawdzić. Tutaj Austrię będzie trzeba też podbić. Więc jak coś, to ja sobie podbiję tutaj to całe i tutaj zostawię tylko to jedynie.
Żeby ten. A więc tak. Yy, da się tutaj ten? Czekaj, czekaj, czekaj. Zrobimy tak. Mogę tu wci- wcielić ich? Mogę ich tu wcielić? Czy jak to było? Czekaj, bo ja bym mógł teoretycznie stworzyć Unię, ale nie chcę, bo się boję tutaj, że coś się wydarzy niefajnego. Ale dobra. Zro- trzeba tutaj tą Słowację jakoś wcielić jednak. <laughs> Jednak trzeba wcielić. Tu się, aha, dobra. Wasale i tak dalej, i tak dalej. Dobrze. Pięknie. A więc tak, dziewięćset siedemdziesiąt, tysiąc osiemset pięćdziesiąt, siedemset i tutaj na koniec jeszcze tyle. Przydałoby się jeszcze z trzy tysiące około. No i pyk. No i teraz tak, wypowiedz wojnę. Pięknie. No sorry, no no, ale trochę czasu już minęło od tamtego momentu. A więc no, trzeba tutaj już ich podbić do końca. Proszę bardzo, pięknie. Podbite to. Proszę bardzo. I podbite to. Proszę bardzo, pięknie. Teraz tak, trzeba usunąć wojsko oczywiście. Okej, no i teraz kaska. Tutaj pyk i tutaj klasa. Tutaj sobie przejdziemy dalej. Pięknie. I tutaj pyk. Wspaniale. Teraz tak, ja bym sobie podbił Austriaków. O, już trzydzieste szóste miejsce, let's go. Lecimy po top dziesięć. A jest to gdzieś Polska? Czy Polska na którym miejscu jest? Na którym Polska miejscu jest? Uwaga, uwaga, na czternastym, czyli wysoko dosyć. Jeszcze Węgry są daleko, na trzydziestym szóstym miejscu, ale spokojnie, to jeszcze się zmieni. Do stu tysięcy dojdziemy? Pięknie. sto tysięcy. I teraz sobie tutaj trzeba pozbierać wojska. Pięknie. I tutaj jeszcze, tutaj do tego cztery tysiące. Tutaj trzy tysiące. Wspaniale. Tutaj wojsko. Tutaj jest, tylko że to nie przejdzie, więc to sobie damy tu. Klasa. No i teraz, moi drodzy Austriacy, witam was bardzo serdecznie i życzę yy, miłego umierania.
No sorry, no. No muszę jednak wszystko. Weźmiemy sobie wszyściutko, co tutaj jest. Aha, nie, no super. Nie wezmę jednak wszystkiego. Ja bym sobie wziął te najlepiej rozwinięte miejsca. Coś takiego sobie weźmiemy może, albo pięć. I reparacje do tego. O, pięknie. I teraz czekamy oczywiście. Pięknie. Ej, usuwamy wojska tu i tu. Teraz trzeba. Dobra, let's go. Y, mamy tak, to, to, to. I teraz trzeba... Tak szczerze, chyba bym podbił sobie... Czekaj, nie, Bośni nie muszę. Ale podbiłbym tą Bośnię. Tutaj Austria. Jak na razie już nam nie jest potrzebna, więc poprawię z nimi relacje po prostu. Niech oni se po prostu istnieją jak na razie. E, z Polską mamy relacje na plusie, ale nie za dużo. Przydałoby się z nimi hmm, e, soja zrobić kiedyś. O, oni są na osiemnaście spadli z czternastego, to akurat nie fajne. Ale tutaj by się przydało tą Serbię podbić, bo oni widzę, że tutaj mają potrzebne nam tereny. I dlatego zaraz oni już ich nie będą posiadali. Hmm. Tutaj odczekamy, no i pięknie, na utrzymanie wojska sobie damy. Oho, ojej, Polska z Ukrainą. Mm, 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 mm. Pięknie. No i tutaj jeszcze dwa tysiące. Tutaj sobie, nie wiem, damy z tysiąc sześćset jeszcze. I pięknie. Droga. I tutaj wspaniała, jakże zacna Serbio. Oddawaj tereny. I został ostatni. Wspaniale. Pięknie, cała Serbia idzie pod nasze panowanie. Caluśka. Tutaj wszystko usuwamy. Tutaj trzeba z Bułgarią sobie popoprawiać. Z Kosowem. Z Czarnogórą mam akurat dobre relacje, ale z Macedonią już za to nie. E, lecimy tak, Nowy Sad, czy jak to się tam zwie. Pięknie. dwa, trzy. Czekaj, kolejna kasa, już sześć tysięcy zarabiamy. Pięknie. Timelapse robimy.
Pięknie. I lecimy tak teraz, by się przydało tą Rumunię podbić, ponieważ oni tutaj mają potrzebne te. Oczywiście Ukraina się bije z, z Polską, no bo czemu by nie? Tak jak zawsze w sumie. Więc lecimy tak. Serb-, Rumunia bije się chyba z Grecją. Tak jest. A więc ja się włączę do tego jakże zacnego konf-, konfliktu. Bo, no bo czemu by kurczę nie? To oczywiście się na... no klepio się. Ale Grecję prosiłbym o wywalanie z tej, z tych terenów. Dziękuję. Dzisiaj dobrze, pięknie. Rumunia została poł-, połknięta, że tak powiem. Hmm. Z racji, iż tutaj yy, nie potrzebujemy dużej ilości, czekaj, wróć, bo to trzeba inaczej. Yy, tych terenów potrzeba. A akurat, Jezus ma. Jeszcze z Grecją będzie trzeba stoczyć ten bój, jakże zacny. Wspaniale. A bo w sumie oni chcą się klepać. To ja im tutaj oddam. Tak o. Albo wiem, ej, ja wiem. No chyba, że... Dobra, nie. <laughs> Co ja się łudzę, nie. Zrobimy tak. Reparacji zażądamy. No i sobie zrobimy w ten sposób klasę. Hmm. Oni niech się tutaj klepią. Sobie z Rumunią poprawię relacje. Pięknie. Klepta się. Ja potem sobie Grecję podbiję i będzie klasunia. I tutaj widzę, że się klepie Ukraina znowu. Dalej, znaczy się, co ja gadam. Ale trzeba to tutaj popodbijać. Na całe szczęście oni się tutaj pogodzili. Let's go. Dobra, lecimy dalej. Yy, teraz tak. Zra... Oho, czy to już koniec konfliktu? Tak, tutaj niestety zabrali Polsce. A więc tak, aby odbić tutaj tereny Polski, czyli Lwów przede wszystkim. Hmm. O kurczę, tutaj się psuje trochę. Albo i nie, mam zwidy najprawdopodobniej. A więc tak, yy, utrzymanie wojska. Po prostu. Lecimy, troszkę więcej kaski trzeba. I teraz tak, trzy tysiące, trzy tysiące, sześć tysięcy, tysiąc pięćset to akurat mało. tysiąc pięćset to też mało. tysiąc siedemset to mało. sześć tysięcy może być. E, trzy i pół też może być. Pięknie. E, tu sobie włożymy ich, ich sobie włożymy tu, a ich tu. Pięknie. I droga Ukraino, witam cię bardzo serdecznie i zapraszam do zabawy.
Ale to już zobaczycie w kolejnym odcinku.